Przepraszam cię. No.
To wcale jak piwo nie smakuje.
<laughs>
To bardziej pod szampana.
Ty jest.
No wiesz jak nie?
Siema, pozdrówcie moją dziewczynę Gabi, pozdrawiam panią Gosię, wszystkiego najlepszego, Łukasz trzeci.
No strzelamy, strzelamy chociaż.
zero zero Z E U.
A jakie nazwy macie piw?
O Jezu.
Harnaś, Tyskie, Specjal, Łomża, Żywiec, Żubr, Namysłów, Tatra.
Amelkonda Gocha, oczywiście wszystkim jednym zębem opierdol.
No perła to na pewno nie jest, bo perła to jest chujowa.
Alasz jak bubr jakiś, zmień dietę trzy złote.
Ej, powaga na czacie, znawczyni powinna teraz.
Mama, piłaś to piwo kiedyś.
Oliweczka, pani Gosiu, pozdrawiamy z Woli Siennickiej cztery złote.
To jest cicho. No.
No chyba i trafił.
Chcesz jeszcze? Raz.
Daj jeszcze raz.
Dobra.
Heineken, Heineken to, to na pewno też nie.
Odwróć się, mama. Odwróć się.
Ua, a ja się obkręcać będę, zobaczcie. A tu nie bekaj, ty przepraszam go powiedz.
A nie patrz się, nie?
Nie patrzę, patrz na niego.
Jacek, zeruj flachę, piwo dla Jacka. dziesięć złotych, dziękujemy.
Piwo dla Jacka, Jacek zero flachy dziesięć złotych.
Masz jeszcze jedno, odwróć się.
Jest, ja się czuję, jakbym nie wiem.
Janusz K. Gdy nie zniszczę kilku ludzi, to nie siadam do obiadu
Trwale to będzie każdy do pijany.
Siki Weroniki.
osiem złotych.
Jeszcze raz mów, jakie mamy, oprócz specjala.
Dlaczego oprócz specjala?
No bo to nie jest specjal.
Heineken, Tatra, Łomża Nałęczów, Żywiec.
Jasne jakby to. Tatra też nie.
Opole pani Gosiu. Dla ciebie jestem.
Heineken już był.
Dla ciebie żyję.
Żubr, Żywiec, Łomża. Nie wiem, jeszcze jest.
Dla ciebie moje serduszko bije. Teraz już Poczuję do ciebie, chciałbym
No chyba mi się daje, że będzie to żywiec.
Nie, pomyłka.
razem być
Źle.
To
codziennie rano
Źle?
To teraz
był specjal.
wstać trzy złote.
musisz dopić.
To był specjal, pan Gosiu.
To był specjal czarny.
Nie?
No.
Czarny specjal to był.
No kurde, no to chyba się zjebał.
<laughs>
No to cię pijano, że specjal.
To daj, albo ja dopiję, albo Jackowi daj, albo ty dopij.
Co, no, co ty chcesz, łyka dopijać?
Jo, ty z Jo, łyka byś zabrał.
Nie, łyka tylko, nie? Motazu, dziękuję za suba.
No.
sto trzydzieści siedem tysięcy czterysta subów. Dzisiaj dostaliśmy pięćset subów. Piona. Dziękujemy. Raz na piona. Mama. <laughs> Dziękujemy wam.
Czarny plecak taki ten?
Dobra, mamuś, odwróć się.
Dobra.
Albo zakryj oczy, ale nie patrz.
Znowu? Nie, ja będę jeździła sobie. Kurde.
Ale stój.
No stoję.
Kolejne piwo. Pokazuję z daleka.
Tylko ten czarny to już został.
Tak.
A jakie jeszcze zostały?
Żywiec, Tyskie, Łomża, Harnaś, Heineken, Tatra, Namysłów, Żubr.
No kurwa, ja pierdolę.
Łomża. Odwróć się, mama. Pozdrowienia dla Madzi i Piotrka z pokoju obok. Wujek Maciek. Dziękuję za pięć złotych.
Wujek Maciek, pozdrowienia dla Madzi i Piotrka z pokoju obok pięciu złotych.
Pozdrawiam was wszystkich.
To będzie chyba żywiec.
Nie.
Niestety nie.
Łomża.
Łomża.
Bo tak śmierdzi, kurde, że jest jak śmierdzi.
No to ja tego w życiu bym nie kupiła.
<laughs>
No.
Dopijamy, dopijamy.
No to smak dopite. Po troszku mi wylej to.
No odwracamy się, teraz ja poleję.
Pozdrowienia dla moich ziomków i wesołych uśmiechnięta buźka, Jacek zeruj taki pierdzieli strach.
Dobra, kolejne. Dopijasz?
Biały.
Przyjechaliśmy na U G H H G H T zamknij trzy złote.
No lepiej jak na papieroska słyszała pani Gorzej.
Mikser, trzy euro, thank you. Pokazałeś jakie? Kamery?
A ja jeszcze raz się odwrócić.
Możesz ty Seba pokazywać, bo ja mam kamerę widać.
Jeszcze raz się odwrócić na chwilę, panie Gosiu, jeszcze raz się odwrócić.
Pozdrawiam, ale z Olsztyna Daniel, uwielbiamy cię z Alą oglądam go.
Widać?
Maja z Olszyna, dziękuję. E, pokaż barierę. E, nie, widać, dobra.
H G H A G O H G H
Widać?
Jeszcze nic nie zgadłam, jo?
G H G H A G O H G H G H G H A G O H G H G H G H trzeci.
Dobra jestem. Gachadirowa. Z rundy kundu.
No, mama, jedziesz, odwróć się do nas. Ile piw zostało?
A jakie zostały?
Siedem jeszcze.
Co?
Siedem piw jeszcze.
To chyba do grudnia tak będziemy sączyć.
No trzeba, musisz zgadnąć, chociaż jedno, ty.
To chyba dobrze, co? Panie Gosiu, chyba lepiej?
Ja wiem, jakie kolejne wleję.
A jakie zostały te siedem?
Tatra, Harnaś, Heineken, Namysłów, Żubr, Tyskie, Żywiec.
T trzy M B trzy B jeden E trzy M D P pięć D B. Płodwłosy policja M P trzy mi trzy złote.
No.
Mama, musisz zgadnąć chociaż jedno.
Ja już mi się smak pogubi. Wszystko na jedno kopyto. Chyba z jednej rozlewni.
O to chodzi.
Are you with me Daniel, a może puścisz Lost Frequencies Are you with me D I N A R Orange trzy złote.
Ale butelkę słyszałam.
Are you with me?
Dobra, specjal.
Heineken.
Fajny ten. No, jak mówiłam, hen, to. Dobra, ja już się zgaduję.
Wujek Maciek Kwiatek dostaliśmy liczne.
Nie no, do końca musisz, bo mama to już w ogóle... Musisz zgadnąć, chociaż jedno. Daj, ja teraz odwróć się. Mama coś w formie nie jest chyba moja dzisiaj, co? Kto się zgadza jedynka?
Nie, dzisiaj nie jestem w formie, bo wiesz o...
Kto się zgadza jedynka?
Nie, bo mi się głowa cały dzień bolała i tak dalej.
X D G H G H G H G H G H G H G H G H G H G H G H G
Jocha, blocha, blocha.
Ile piw będzie niedopitych?
H G H G H. G H G H G H G H G H G H
Nie no, zaraz zaczniemy pić chyba.
No.
G H G H G H G H G H G H G H G G H trzy złote.
Ja chcę piwo? A nie, jeszcze ja będę degustował. Odwróć się, proszę.
Ajku, tak będę się kręcić, kurka, bo się zakręcę.
Witam.
Ja to by wiedziała.
Gessler to by wiedział.
Ona, ona?
Adamowy, dzięki za suba.
Jak to wszystko na jedno kopyto dla mnie. To mimo, że oszukujesz się z tej butelki tak polewał.
Nie, mama.
Gdzie, gdzie? Piwo jak piwo widzę dla pani Gosi, ważne, żeby było.
A jakie zostały jeszcze raz?
Ja pierdolę.
<laughs>
Tyskie, żywiec, yy, perła, żubr, Namysłów, Tatra, Harnaś.
Perła to nie, bo perła to śmierdzi. Tatra to nie jest. Znowu jadę na żywiec.
No, jak?
He, pozdrowisz
Żywiec.
Nie, to nie żywiec.
H, pozdrowisz H, Krzysiek
To
No to ja idę.
Krzysiek naciskam Z A X D trzy
była tyskę.
Ja prędzej w lotka trafię jak w to.
złote.
To dobra, kolejne. Mam katar Tibicki. Texix, dziękujemy za subskrypcję.
Chyba już idę zapalić, kurka wodna, bo ty mi tu dużo się kręcę, to jeszcze
Oj, mama. Idziesz czy kontynuujesz?
smakosz piwem jest.
Nie, nie, podasz pana, ale...
Mama, chodź, kontynuuj. Jeszcze pięć piw i tyle.
Jeszcze tylko pięć piw zostało.
Co, już?
Pięć smaków jeszcze tylko.
Już? <laughs> Jest jeszcze sześć.
Ja idę po fajkę.
To tu zapal.
Dobra. Dobra, to pani idzie po fajkę, dobra.
No muszę co zrobić, nie? O, ma.
Patrz, kamera szybko tu leży.
Nie no, włączam naszą już.
Haraś.
Rafał X, dawaj mordo Lord Full on the night donate trzy złote. Piwo dla Jacka, panie Jacku, niech pan się dziś napije za moje zdrowie, pozdrowienia buziaki z roku piątego.
No właśnie, Jacek już wypił.
zero zero Z E U.
Ja tam zmęczony dzisiaj.
Pijcie, ale nie chcę.
Jutro Jacek, o której wstajesz?
O szóstej.
Jaca wstaje o szóstej. Jutro ja z Jackiem napiszę, napiję.
Czy o szóstej?
Chcesz chyba?
Nie, na razie nie.
Ja wstawałam druga, trzecia w nocy do roboty.
Pani Gosiu, nalewka.
To działa?
Zdrowie, Jacek. Gdzie mam popite?
To działa? Nie działa gówno. To jest otwarte, ja? Po troszeczku.
Zdrowie, kochani. Jedziemy. Za Jacka. Imieniny ma dzisiaj.
A jakie jeszcze zostały? Jeszcze raz, bo ja to jestem tak...
Ja.
Tatra, Namysłów, Harnaś, Żywiec, Perła i Żubr.
A, to byłoby takie piw nie piłam, skąd ja mam wiedzieć teraz. Tym w Golubiu Dobrzyniu miałam kumpela, chodziłyśmy do zawodówy.
No to... Zgadnij te, co piłaś.
To nie, to piłyśmy piwo jakie? Książęce.
Rudy Sklebarka pozdrawiam Chlebak wielki i oszczędnego go H go H go H go H go H P S I O
To gówno jest z Biedronki. Ja nie lubię tego właśnie się
A, daj gocha, gocha.
H go. H P S I O H go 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 H
Dobra, pijemy i zgadujemy.
Ketrox, dzięki za suba.
go H go H Łukasz P L
Mama, już? Lecisz?
Czekaj, kurwa.
Z trzy złote.
Wszystko na jedno kopyto.
Radio teraz włączymy. Nie będziesz już przełączył.
To trochę kwaskowość. Wszystko na jedno kopyto.
<laughs> Widać, że dla pani Gosi piwo tak piwo. Ważne, żeby było.
No bo ja lubię piwo.
Czy to będzie Heineken, czy to będzie kurka Tatra.
Ja, mama chyba wygra.
Małysz gdzie Małysz gdzie Małysz smutno debilu trzy złote.
Gdzie Małysz Seba?
W domu.
Jak to było?
Już więcej nie mówimy, bo już wam mówiliśmy. To jak, strzelamy, no co to jest?
Nie wiem. A, a jakie jeszcze, jeszcze raz?
Tatra, Harnaś, Żywiec, Namysłów, Perła, Żubr.
Tatra to na pewno nie jest. A Harnaś, Żywiec, Nie, żywiec jest bardziej ten, harnaś.
Brawo, jeden punkt.
Ja?
Ja.
Good, good.
<laughs> Brawo, jeden punkt dla twojej mamy. Odejść piwko.
Harnasza zgadła?
No.
Co rzadko ja piję te...
To proszę, prezent. A nie, jeszcze muszę wypić. A, degustacja musi być. Jeszcze cztery zostały.
O kur...
Dobra, pani na razie nie pije, bo jeszcze pięć zostało.
Pięć czy cztery?
Pięć.
Pięć mama jeszcze.
To będę miała jeszcze na tydzień.
No.
No, słuchaj, słuchaj.
Dobra, odkładamy butelkę na chwilę. Dobra.
No mama.
Odwracamy się.
Znowu?
No.
Kurde, to papieros mi się spalił. Co ty macasz?
Ale mi niedobrze po tej wódce.
To nie są cycki. Jacek. Wódki tak nie pij.
<laughs>
Ty to już w ogóle.
Czemu?
Bo nie ma drzewu.
Tak tego to ona nie zgadza.
No, mama, kolejny leci.
To... Co ty mi rogami robisz? Już?
Już.
Kolejny zaraz będzie.
Ja chociaż jedną zgadłam, nie?
Piwo dla Jacka, damy jeszcze kieliszek z Jackiem za zdrowie.
No.
Trzy złote.
Co ty robisz? Rogi gubisz. Proszę. Nie.
Tanken, tanken.
Image, dzięki za suba.
A co ty tam zgubiłeś w rowie?
Tanken, tanken, pani Gosiu.
A jakie zostały? Jeszcze raz. Bo ja patrzę tu na Jacka i tu się...
Yy, perła, żółw, Tatra, żywiec, namysłów.
Kurwa, znowu tyle? No ile wystarczy dwóch?
Cześć Bartek, siemanko, jak tam u ciebie?
Zaraz wypiję, to jeszcze raz będziesz mówił. <laughs> Bo ja nie zapamiętam.
Dobra.
sto procent hitów w Open F M.
No mama?
No to chyba będzie perła.
Nie, Tatra to była.
Hehe.
Tatra?
No, Tatra.
To ciekawe, z którego sklepu kupiona, bo taka kwaśna.
<laughs> Ja pierdolę. Ale jajca.
No kwaśna.
Gdzie są te maski?
Majtki?
Maski!
Maski? No po cholerę ci maska. Już jest noc. Idź spać.
Dobra, pani Gosiu, odwracamy się. Kolejne piwo.
Maski. A skąd ja mam wiedzieć, gdzie są maski? Weź sobie Kubusia Puchatka z miodzikiem.
Na głowę go nie założy.
No trudno. Nie wiem, Jacek.
Nie, bo splątałeś go z łóżka. Już mnie wkurza.
Co? A jakie?
No weź nie bluźnij, co?
Dobra.
Maska mu potrzebna, nie wiem do czego.
Potrzebna.
Jo.
Chcesz Jacek maskę?
Weź sobie kubek na
A tu maskę, co ten chłopak przyniósł. Gdzie ona jest?
Trzymaj.
Ale jaka maska?
Zobacz, Jacek chce.
A nie wiem, gdzie, gdzieś się piwo.
Ja nie widziałem żadnej maski.
Masz.
To nie ta.
Nie wiem o jakim.
Ja co maskę chcę.
To nie ta. Tamte.
Nie wiem.
Gumowe. Gumowe.
A, taka pomarańczowa?
No.
Małpy?
Małpy lub może tego.
Ja nie wiem.
Dobra, zgadujemy, pani Gosiu, bo tu jeszcze Dana została.
Ty, ta maska się musi znaleźć.
Nie wiem.
Dobra, pani Gosiu, bo Dana z... musi zaraz.
Wyjebać już do śmieci.
Nic. A co ja wam ze śmieciami?
Garden sześćdziesiąt dziewięć, dzięki za subskrypcję. Limonkowy kompot, dzięki za suba.
A jakie zostały?
Na piecu jest jakaś maska.
Namysłów, perła, żubr, żywiec.
O matko boska, czy to nigdy nie ubędzie? Na jak? Namysłów?
Żubr, perła i żywiec.
A co to jest namysłów?
Piwo nowe.
No! Zrób. I co dalej?
Żubr, perła, Namysłów, żywiec.
Znowu ta perła jebana? Jezu. Dobra, to namysłów chyba.
Brawo!
O,
Kot, kot, kot.
Ale dopij.
bo gorzkie.
Ale prosimy dopić.
Prosimy.
R. Otro Ostrowski, dziękujemy za suba. Ale pięknie, witamy was wszystkich, nie?
Kurka, bo.
Szklaneczkę i lecimy z kolejnym.
No ile jeszcze tego?
Trzy jeszcze piwa zostały.
<laughs> Jeszcze trzy.
Czy wy jeszcze z Anglii, kurde, te ale piwo przywieźliście?
W sumie na razie i tak prowadzę, ale dobra, to i tak.
A piłeś te ale? Nie piłeś, Daniel.
Nie. Trzymaj.
Odwracamy się.